piątego października dwa tysiące dwudziestego roku. Piotr z tej strony się kłania. Witam serdecznie widzów, słuchaczy, czytelników Forex Klubu. Cudowne ozdrowienie wręcz prezydenta Trumpa. No, jakby pewnie któraś ze spiskowych teorii dziejów zadziała. Generalnie rzecz biorąc, rynek no, nie do końca jakby tutaj a, określa się, tak, bo nawet jeśli mówimy o wzrostach na parach jenowych czy o próbie podbicia na indeksach, no to a, w przypadku takiego cudownego ozdrowienia to prawdopodobnie należałoby spodziewać się odrobinę, e, odrobinę więcej. No to niech te rynki próbują się określać z perspektywy, z perspektywy tych wydarzeń dotyczących Stanów Zjednoczonych, natomiast jeśli chodzi o Europę, to przede wszystkim w ramach weekendu dostaliśmy informację o a, cyfrach jakichś z kosmosu, jeśli chodzi o nowe przypadki w Wielkiej Brytanii i we Francji. Nowe, nowe ograniczenia będą wprowadzane we Francji, w Paryżu. Od wtorku prawdopodobnie puby mają zostać, wszystkie restauracje mają zostać zamknięte. No to przyznaję szczerze, że to jest, że to jest szokujące, jeśli spojrzy się na cyfry. Druga rzecz, jeśli chodzi o Europę, to P M I, a, zarówno z, z Unii, w ramach Unii, jak i z Wielkiej Brytanii. Jeśli chodzi o unijny dla usług czterdzieści osiem, trochę lepiej od oczekiwań na poziomie czterdzieści siedem przecinek sześć, ale tutaj Niemcy ratowali skórę, P M I dla przemysłu w Niemczech powyżej pięćdziesięciu i w ten odczyt jestem w stanie uwierzyć. We Włoszech czterdzieści osiem przecinek osiem wobec czterdzieści sześć przecinek siedem oczekiwań, w ten numer nie wierzę. E, hiszpański, tragiczny P M I dla usług, czterdzieści sześć przecinek cztery oczekiwany, dostaliśmy czterdzieści dwa przecinek cztery, ale i tak nie wierzę w ten numer, powinien być znacznie, znacznie niżej. W końcu z Wielkiej Brytanii pięćdziesiąt sześć przecinek jeden wobec oczekiwań na poziomie pięćdziesiąt pięć przecinek jeden i w ten numer również nie wierzę, to tak na marginesie mam prawo mieć, e, mam prawo mieć własne, e, zdanie. W dniu jutrzejszym, jeszcze w dzisiaj czekamy na P M I i I S M ze Stanów Zjednoczonych, natomiast w dniu jutrzejszym już podczas sesji w Tokio, tak jak wspominałem podczas ostatniej prezentacji, stopy procentowe, jeśli chodzi o Australijski Bank Centralny i budżet również z Australii, w związku z czym azjatycka sesja już tutaj pokazuje, że będzie bardzo ciekawie i dwa razy Lagarde w dniu jutrzejszym, w związku z czym Australijczyk i euro w centrum uwagi. W dniu wczorajszym nie spoglądaliśmy sobie na euro dolara, bo tak jak wspominałem, no ciężko było, ciężko było przewidywać, jak to będzie wyglądało. Edek ponownie próbuje wracać i testuje poziomy związane z dolnym ograniczeniem tej konsolidacji.
z której wyszliśmy, e, z której wyszliśmy dołem. pięćdziesiąt pro-, obecne poziomy i pięćdziesiąt procent w okolicach osiemnastu czterdziestu to są na razie te poziomy, w ramach których spodziewam się, spodziewam się reakcji, czyli albo nadbicie maksów z zeszłego, nadbicie maksów z zeszłego tygodnia, a być może tylko dokończenie biznesu w ramach górnego swingu. W każdym bądź razie spodziewam się póki co reakcji do spodu albo z tych poziomów, albo spodziewam się reakcji do spodu w ramach ataku na pięćdziesiąt procent wspomnianej konsolidacji, czyli poziomy powyżej jeden osiemnaście i stąd też atak na okolice, najpierw na stopy w okolicach szesnastu trzydziestu, a później wspomniane wcześniej podczas kilku analiz atak na jeden piętnaście, jeden czternaście pięćdziesiąt. W dalszym ciągu tak bym widział kwestię związaną z euro-dolarem. Jeśli chodzi o eurofunta, którego w dniu wczorajszym omawialiśmy, no niestety nie dojechaliśmy do poziomów w okolicach dziewiętnaście, Boże, dziewięćdziesiąt czterdzieści czy odrobinę poniżej. Tu była próba budowy e, presji e, w dół, natomiast e, bardzo fajnie, bardzo fajnie byki się obroniły. Zobaczymy, jak będzie wyglądała końcówka dnia, bo powrót powyżej dziewięćdziesiąt siedemdziesiąt pięć, obecne zachowanie tutaj, to może być kwestia uruchomienia tego popytu, z którym mieliśmy do czynienia w czwartek. Także bardzo jestem ciekaw, jak obecne poziomy będą wyglądały z perspektywy intraday. A kwestie, kwestie otwarcia tygodnia jako kolejna ewentualna, kolejna ewentualna podpórka i stopy pod, które mogłyby otworzyć drogę do dokończenia biznesu na godzinowym i do pierwszego poziomu, o którym sobie rozmawialiśmy wcześniej, również na eurofuncie, w przeciwieństwie do eurodolara spodziewam się, spodziewam się podbicia. Jeszcze jedna para, jeśli chodzi o euro, i tutaj taki, powiedziałbym, delikatny miks, ok? Czyli i coś dla byków, i coś dla niedźwiedzi. Na etku bardziej dla niedźwiedzi, na eurofuncie bardziej dla byków, a tutaj ewentualnie w tą i w tą stronę. Większość wykresów par jenowych w ostatnim czasie wygląda bardzo podobnie, nie inaczej jest tutaj z euro-jenem i generalnie rzecz biorąc też stara konsolidacja, też kwestia nie, po złamaniu nietestowany dolny swing, okolice sto dwadzieścia cztery siedemdziesiąt, sto dwadzieścia pięć dwadzieścia pięć jako propodażowa propozycja, jeśli ktoś jest negatywnie nastawiony i spodziewa się risk off. Z drugiej strony wydarzenia, z którymi mieliśmy do czynienia w piątek, obrona przede wszystkim podstawy z wtorku, Plus swojego rodzaju over-under. Spodziewam się kupujących w okolicach sto dwadzieścia trzy, sto dwadzieścia dwa sześćdziesiąt i na ten moment wydaje się, że próba podejścia na tych poziomach pod euro mogłaby mieć, mogłaby mieć rację bytu. Jeśli mówimy o tym, że Australijczyk ma szansę być w centrum uwagi, to kolejny, kolejna para z euro, tym razem w notowaniach z Australijczykiem. A i tutaj generalnie rzecz biorąc, my sobie już e, chyba też na TradingView i, i wcześniej e, wspominaliśmy o tej przeciągającej się e, konsolidacji, o możliwej e, strefie podażowej e, w okolicach zbliżonych do sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt siedem dwadzieścia pięć, kwestia dokończenia biznesu, górny swing. A natomiast mnie osobiście podoba się obecne zachowanie i ta wspomniana podaż to jako pierwszy, jako pierwszy cel. Co, my, co, co takiego jest, co tutaj mnie się osobiście podoba? W zeszłym tygodniu po próbie wybicia a, retest pięćdziesiąt procent, a, retest górnego ograniczenia tej małej konsolidacji tutaj a, próbujemy bronić podstawy z wybicia tej małej konsolidacji. A w tym wypadku mówimy o zachowaniu się kursu z dwudziestego trzeciego września. Wróciliśmy do tych poziomów. A w ciągu całego dnia euro z Australijczykiem zyskuje i generalnie rzecz biorąc moja próba podejścia, jeśli chodzi o longi w okolicach pięćdziesięciu, przepraszam, w okolicach jeden sześćdziesiąt trzy pięćdziesiąt, a jeden sześćdziesiąt trzy dwadzieścia pięć, stop loss pod sześćdziesiąt trzy. Pierwszy cel, tak jak wspomniałem, domknięcie biznesu z wykresu dziennego. Bardzo podobnie wygląda sytuacja na Australijczyku z frankiem szwajcarskim. A ja tylko dodam, że jeśli chodzi, jeszcze jest jedna para, Australijczyk z Kanadyjczykiem, którego omawialiśmy w dniu wczorajszym. Jeśli ktoś nie obserwował wczorajszego nagrania, to serdecznie zapraszam przed właśnie Australijskim Bankiem Centralnym i przed, i przed budżetem. Generalnie rzecz biorąc, też konsolidacja, z której wydaje mi się, że rynek wyjdzie dołem. Pierwszym celem na Australijczyku z frankiem szwajcarskim okolice sześćdziesięciu trzech pięćdziesięciu byłoby to swojego ro-, rodzaju podwojenie tej oryginalnej konsolidacji. Próba podejścia, próba podejścia w, po wydarzeniach z Australii. Spodziewałbym się jakiejś próby manipulacji do góry, jeszcze tutaj próby być może poszukania stop lossów w związku z tym, co widzieliśmy w zeszłym tygodniu, być może jakaś kwestia nadbicia okolice sześćdziesiąt sześć dwadzieścia pięć, sześćdziesiąt sześć pięćdziesiąt jako próba podejścia pod podaż.
i a, cel w okolicach wspomnianych sześćdziesięciu trzech, pięćdziesięciu, sześćdziesięciu trzech, dwudziestu pięciu to miejsce słabości, które po wybiciu górą nie było testowane. I na koniec, w związku z możliwą opóźnioną reakcją przyglądam się w-, na wydarzenia w, w Paryżu. A, przyglądam się, e, indeksowi C A C czterdzieści. A próba podejścia i wyjścia dołem, e, z, e, konsolidacji, z którą mieliśmy do czynienia, dolny cień, ale zobaczcie, to co mnie zastanawia, to po tego typu zachowaniu, tak? No to zazwyczaj tak mamy, jak nie udało się dołem, to szybki atak na górne ograniczenie. Tego tutaj nie mamy, w związku z czym dla mnie a, z perspektywy C A C czterdzieści do obserwacji, a jeśli chodzi o ewentualną, a jeśli chodzi o ewentualną podaż, poziom pięćdziesiąt procent tej konsolidacji i tutaj dokładnie już mówimy o poziomie zbliżonym do czterech tysięcy ośmiuset osiemdziesięciu pięciu, czterech tysięcy dziewięciuset, dopóki jesteśmy pod pięcioma tysiącami. Według mnie atak na niższe poziomy, pierwszy cel w okolicach cztery tysiące pięćset siedemdziesiąt pięć, cztery tysiące pięćset pięćdziesiąt, a drugi cel to stop lossy w kierunku pod poziomem cztery dwieście. Tak bym widział C A C czterdzieści. Nie dajcie się złapać w pułapkę. Tyle ode mnie. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć.